Sponsorem programu był dystrybutor Antygrypin Dzień i Antygrypin Noc. Na objawy grypy i przeziębienia.
Codziennie wspieraj odporność z Actimelem. Teraz dodatkowo z większą zawartością witaminy D, która pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu układu odpornościowego. Actimel. Razem mamy moc.
Pielęgnacja skóry wokół oczu, nawilżenie i odżywienie, ampułka przeciwzmarszczkowa, okład na cienie i opuchliznę, delikatny masaż. Skomplikowane? Nie dla mnie, bo mam moje intensywne serum pod oczy Biolik z chłodzącymi kuleczkami, które przyjemnie masują i poprawiają mikrokrążenie. Biolik nawilża i odżywia. Działa też przeciwzmarszczkowo. Sprawia, że skóra staje się gładka i rozświetlona. Zmarszczki, cienie znikają w mgnieniu oka. Biolik. Skoncentrowany na skórze.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra z radością kolejny rok. Razem z Play. Jesteście z nami?
Tak! Pomagajmy razem dzięki aplikacji Play24.
Już teraz, nawet z domu.
Za każdą waszą płatność lub doładowanie
w aplikacji Play24
Play przekaże wsparcie orkiestrze.
Pomagam. Pomagam. Pomagamy. Dzięki wam to będzie piękny finał!
Wspierajmy razem Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy dzięki Play24, najlepiej ocenianej aplikacji.
Play.
Infekcje wirusowe nawracają. Czy leczymy się dobrze?
Nie zawsze. Pamiętajmy, aby zwalczać nie tylko objawy przeziębienia, ale również wirusy.
To jaki lek wybrać?
Najlepiej Neosine Plus. Neosine Plus to lek przeciwwirusowy, który zmniejsza nasilenie choroby i skraca czas infekcji.
I to ma sens. Po co tracić czas na chorobę?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Neosine. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Każdego dnia mam 3 powody, dla których podaję kaszki Bobowita. Po pierwsze, dostarczają ważnych składników mineralnych, po drugie, cennych witamin, a po trzecie, są pyszne. Kaszki Bobowita każdego dnia wspierają prawidłowy rozwój i odporność dziecka.
Zajmuję się szczególnym rodzajem ochrony. Ochroną podświadomości. Mówisz o snach?
Leonardo DiCaprio, Elliot Page, Incepcja. Dziś o 20 w TVN Fabuła. Zobaczysz na własne oczy. Już w lutym.
Patrzcie.
W TVN Fabuła.
Chodź.
Hity, które wcisną cię w fotel.
Najlepsze filmowe hity w lutym w TVN Fabuła. W najbliższy weekend w TVN Fabuła. W sobotę Mumia powraca. W niedzielę Mumia Grobowiec Cesarza Smoka. Zawsze o 20.
Kocham życie!
To jest teraz mój czas.
Widzisz, jaki czad?
Jest błysk, są kolory, są kremy.
Do tej pory mam motyle w brzuchu.
Ja całą tą historię kupuję.
Rutyna mówi, żeby podnieść łyżkę, ale Marek rzuca rutynę w kąt, a łyżkę w przestrzeń. Łyżka astronauta. Łyżkonauta. Bo Marek żyje w stylu Lion. Lion Wild Crush. Odkryj nadzienie o smaku karmelowo-czekoladowym drzemiące w chrupiących płatkach.
Świeżość mamy z natury. Dziś nasi świeżoznawcy polecają soczyste pomarańcze deserowe z wysoką zawartością witaminy C. Tylko 2,99 za kilogram. Więcej świeżości w codzienności. Biedronka.
Bioaron System. Twoja pomoc w hamowaniu namnażania wirusów. Bioaron System. Działanie systemowe na infekcje wirusowe.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra z radością kolejny rok. Razem z Play. Jesteście z nami?
Tak! Pomagajmy razem dzięki aplikacji Play24.
Już teraz, nawet z domu.
Za każdą waszą płatność lub doładowanie
w aplikacji Play24
Play przekaże wsparcie orkiestrze.
Pomagam. Pomagam. Pomagamy. Dzięki wam to będzie piękny finał!
Wspierajmy razem Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy dzięki Play24, najlepiej ocenianej aplikacji.
Play.
Mleko mamy jest doskonałym wzorem. Zapewnia dziecku wszystko, co najlepsze dla rozwoju odporności i dobrego trawienia.
Dlatego mleko HiPP Biocombiotic zawiera unikalne połączenie prebiotik oraz probiotik, naturalnie występujące w mleku mamy i jest w najwyższej jakości bio.
HiPP Biocombiotic. Nic nie jest bliższe mleku mamy.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Mój kochany, przykro mi, dłużej tak nie może być, coś musimy zrobić z tym. Mój kochany, przykro mi, lecz bateria pada i tracę zasięg.